No, wojny część dalsza. Mamy tutaj w miarę niezłe potyczki. Oczywiście w większości przegrywam, bo mają zbyt dużo jednostek zgromadzonych w jednym miejscu, ale tutaj z ciekawostek spotkało się duża część, jeżeli nie większość mojej floty powietrznej, 34 szwadrony. Spotkały się z rosyjskimi jakimś generałem Zigarewem. Spotkało się jego 8 kasów, czyli no, nowoczesnych samolotów. Nawet ja mam nie wszystkie zaktualizowane do trzeciego poziomu. Się spotkało bombowce, kasy, i bombowce taktyczne i fightery. I w tym momencie jest to największa bitwa, jaką miałem kiedykolwiek w tej grze. Już oni stracili 160 samolotów, ja straciłem 40, ale straty w ludziach są nierównomierne, bo ja tracę bombowce, a oni tracą kasy, które mają tylko jednego lub dwóch pilotów. Można nawet zobaczyć. Dokładnie dwóch, a ja tracę bombowce ciężkie, które mają pilotów kilku. I wobec tego no, straty ludzkie nie są takie aż tak dobrze porównywalne. Natomiast ja mam tak dużo samolotów, że mam 64% albo 64 punkty karne za zbyt dużą ilość samolotów w jednym miejscu. 34 dywizje to tak jakby 3400 samolotów. No to chyba jest jednak sporo. Zobaczymy, jak ta bitwa dalej będzie szła. Zaraz się skończy. O właśnie, już się skończyła, czyli już nie poszła dalej, skończyła się na następnym tak zwanym tiku. No, wygrałem. Nie, without winner, czyli bez konkretnego zwycięzcy. No ale porównując liczbę straconych osób, to dwukrotnie, aczkolwiek jak porównać liczbę bombowców, bo tak naprawdę <clears throat> czy to jest bombowiec, czy myśliwiec, to jego wyprodukowanie kosztuje prawie tyle samo. Więc i wobec tego jego naprawa jest podobnie uciążliwa, podobnie wymagająca dla przemysłu, więc jeżeli ja tracę 40, nawet z tego większych bombowców, a on stracił 161, ja straciłem ciężkie bombowce, on stracił lekkie, czyli on stracił kasy, ja straciłem cięższe bombowce, no ale i tak dla przemysłu to jest bardzo mała różnica, czy to są ciężkie bombowce, czy lekkie. No, w każdym razie 160 no to jest całkiem sporo. Ja muszę podzielić moją flotę, bo za bardzo jest skoncentrowana w jednym regionie i lata dokładnie w tym samym momencie, więc mam penalty przy bombardowaniu. Właśnie w tym Borysewie, nie wiem, czy to jest Boryszew po polsku, czy co. Tutaj też mam, o, tu mam tylko 22 punkty kary za zbyt dużą statków, 13 w jednym miejscu szwadronów. No ale przynajmniej coś robią. Przynajmniej coś robią chłopaki. No właśnie miałem zobaczyć te koszty przemysłowe, tak? Czyli eskadra czy szwadron Myśliwców kosztuje 15,2, szwadron kasów, czyli takich małych bombowców wsparcia 13,4, czy w ogóle mniej, to on akurat miał te kasy, czyli nawet są mniej niż myśliwców, a taktyczne kosztują 17,6. No to więcej, no ale to nie są jakieś wielokrotności, tylko się po prostu więcej personelu traci, ale same bombowce no są tam 40% czy 30%, zależy do którego porównać, cięższe, nawet nie, nawet jeszcze mniej. Może jak porównam kasy do bombowców, no to rzeczywiście będzie no nawet no powiedzmy te 30%, ale jak do fighterów, no to będzie może z 15-20%. No tylko tu jest załogi 600 personelu, a w takich kasach jest 200, a w myśliwcach tylko 100. Czyli na pokładzie, bo tutaj w tej grze nie jest policzony ten załoga, jakby to powiedzieć, obsługa naziemna nie jest liczona, tylko obsługa w samolocie i oni giną w momencie, kiedy samolot spada, to oni giną. Więc jest to tyle, no tyle łatwiej, także nie trzeba uwzględniać obsługi naziemnej, bo na przykład w Hearts of Iron 4 obsługa naziemna to jest kilkukrotnie więcej ludzi niż sami piloci i obsługa wewnątrz samolotu. Dlatego każda dywizja czy szwadron lotniczy wymaga tysięcy ludzi do niego, tak? No tysięcy, no kilku tysięcy, a nie tak jak tutaj na przykład 600. Jedynie co to myśliwce strategiczne, bombowce strategiczne mają 1000 personelu, tak? No to one to są ogromne, mają 10 osób na pokładzie. Nawet nie wiadomo czemu tak dużo, no ale może to ma jakieś uzasadnienie, może wtedy tak latały. Pewnie też takie ciężkie bombowce, ale wtedy samoloty miały jeszcze po kilka stanowisk karabinów maszynowych, więc do każdego musiała być przynajmniej jedna osoba do obsługi. No to też tłumaczy, dlaczego 10 osób na bombowiec strategiczny. No i teraz mam ogólnie się dzieje, tutaj są wszystkie moje bitwy, więc jest ich sporo, sporo. Mińsk, Kamień Podolski, Borysow czy Boryszew, Nairobi to ta walka, Nowograd Wołyński, a Nowograd Wołyński, Sluck, to nie mam pojęcia po polsku, szkoda, że już straciły się takie kiedyś polskie miasta albo litewskie, więc straciło się już jakby nawet polskie nazewnictwo. No Tarnopol został, tak, no to wiemy, że to jest polskie. Wiemy, jak się nazywa. Oj, tutaj, tutaj nie ja wygrywam, <laughs> tylko oni wygrywają, bo oni atakują Tarnopol. A ja mam ludzi zaangażowanych, ale oni mają armię. 24 dywizje atakują, ja mam 10 do obrony, a to jest są moje dywizje do ataku. Więc mnie trochę u mnie ubiegli nie tam, gdzie trzeba, no i ale straty mają no, trochę większe niż ja.
Trzeba by jakieś dodać posiłki. Tymczasowo trzeba wysłać im posiłki. Przez to, że część armii, która tutaj stała, stacjonowała i miała zadanie z rebeliantami się ganiać, to przez to część nich posłałem na pierwszą linię frontu i przez to zwiększyło mi się bardzo mocno ilość partisan activity, czyli rebeliantów, partyzantów. Tutaj na przykład na Litwie 22%, tutaj 20%, więc dosyć mocno. W Knausie 16, w Wilnie, no w Wilnie nie ma, bo jesteśmy przy froncie. No, ale coś musimy zrobić, bo zaraz stracę Kamień Podolski. Nie, Tarnopol, Tarnopol. No nieładnie, nieładnie. To jest najlepsza bitwa, ale tutaj mnie atakują. No bo właśnie, bo tutaj te czołgi, one miały zaatakować Kamień Podolski, a oni z tego Petro, coś tam, Proskurewa, oni mnie zaatakowali. No więc walka na dwa fronty to nie jest najlepsza. To nie wiem, czy jest penalty. W ogóle jest dug in. Jest okopany jestem. Frozen, no jest frozen, minus 50. Ciekawe, czy oni mają sprzęt. Czemu oni mają frozen? Frozen. Oni mają frozen? Oni mają frozen 17, czyli oni mają jakieś rzeczy, które im zmniejszają te penalty, koszty, znaczy te utrudnienia walki w warunkach zimowych. Oni mają minus 17, a ja mam minus tutaj minus 24 ma piechota zmotoryzowana, ten ma minus 25, ten minus 23, a czołgi mają minus 50, czyli bardzo kiepsko walczą we Frozen. Można to zobaczyć. O, widzimy właśnie, że Tarnopol jest Frozen, ale już Proskurew nie jest Frozen, więc tutaj jakby oni, może dlatego oni nie dostają tych kar, no ale dostawali jednak te kary. Mają Frozen minus 17. No, więc ciężko na te potyczki graniczne. Prawdopodobnie zrobiłem błąd, że atakuję ich po prostu tak wprost, szczególnie na ich linię umocnioną, a na przykład w Rumunii nie mają linii umocnień, są tylko te rzeki upierdliwe, więc łatwiej będzie mi się wtedy przebić, jeżeli uda mi się takie zrobić taktyczne przebicie i potem obkrążyć ich jednostki za linią frontu, no to by było niezłe, znaczy to gdyby to mi się udało, to można powiedzieć, że po wojnie, bo oni tutaj mają ile? 2, 4, 6, 8, 10, no powiedzmy, że 12 prowincji, w każdej prowincji średnio powiedzmy, że po 15, no to 12 razy 15 to daje Jakieś ogromne ilości. No jakieś 200, nie, więcej. Gdzieś po 300 dywizji. Wszystkie dywizje tutaj wrzucili. Zaraz 12 razy 15, załóżmy 10, nie 150, nie, no to bardziej pod 200 by podchodziło, czy 220. No to 2/3 ich armii, co najmniej tutaj mają. Więc gdyby to stracili, no to wiadomo, że koniec wojny. Ale na razie jeszcze <laughs> długa droga, ja się nawet tutaj nie mogę przebić i oni prawie się przebili do Ismailu. Ale na szczęście, nie wiem, czy odpuścili, w każdym razie nie kontynuowali ataku, mimo że wygrywali. A ja tutaj posiłki już zbieram. No boję się trochę inwazji morskiej, teoretycznie nie powinni mieć żadnych statków, ja tutaj patroluję, ale boję się ewentualnej inwazji morskiej. Dobra, patrzymy na te bitwy, co tu mamy w Borisewie. No nie jest najlepiej. Albo przekraczam limit, tak? Przekraczam limit dowodzenia. Mam 15 jednostek atakujących. Chyba sobie odpuszczę. I 3 jednostki mają tak, overcommand, minus 75%, więc nie robią dużej roboty. No nie jest dobrze, nie jest dobrze. Na froncie Mińsk. No to Mińsk już lepiej wychodzi atak. Ale i tak straciłem 8000 ludzi, oni 9. Ciężko, ciężko się przebić. Tu też mam overuse, czyli 18, 20 na 18 mam znowu zbyt duże użycie dywizji. No takie walki 15 na 15 dywizji to jest naprawdę coś nieoczywistego. Ten Kamieniec Podolski, tutaj to przegrywam kompletnie. Nie, 2000 do 2000. Nawet nie tak źle. Atak Kamieniec Podolski. Mińsk. No Mińsk też są straty. Potem Nowograd. 200 do 500, no to tutaj w ogóle kiepsko, ale tutaj mam limit 33 jednostki, a ja wysłałem 38 na tego ataku. Bo to są zarówno największe bitwy lotnicze, jak i największe bitwy lądowe. To po prostu takich bitw to nawet połowy tego nie miałem. Ale mimo, że mam taką 38 dywizji na ich 14, to akurat wygrywam, ale z ciężkimi stratami. No tak, 4600 do 4000, no ciężkie straty. Ten Sluck, nie wiem, co to jest Sluck. No tutaj trzeba odpuścić atak, bo oni mają 14 dywizji, mam 11. Już straciłem 10 tysięcy, oni tylko 5. Tutaj nie mam, no właśnie, nie mam, jak to się nazywa, nie mam czołgów, nie mam dywizji pancernych. Oni mają dywizje kawaleryjskie, takie zmotoryzowane, dosłownie, bo mają motory. Tak, semi-motorized, półmotoryzowana kawaleria. Ciekawe, KAW-12. Mam KAW-12 w ogóle?
New Semi-Motorized, tak, to jest kawaleria 39. New Model Semi-Motorized Brigade. Semi-Motorized Cavalry. No mają nowocześniejszą kawalerię. No to który to był atak? Na ten Sluck cały. Musimy odpuścić atak na Sluck. O, bo on atakuje Mińsk, a to jest Sluck. No bo tutaj zgromadziłem największą moją armię. Atak Sluck, no to wycofujemy ten atak. Support atak Sluck. No oni chyba jeszcze nie weszli do... Ktoś jeszcze walczy w tym Slucku. O, ten walczy. No właśnie, straty 5000. Oni stracili 5, a 10. No nie jest to dobry wskaźnik, szczególnie, że tutaj nie ma taktycznej zależnego zysku, tak? To jest tylko po prostu linia frontu, to nie jest podbicie Malty, gdzie można sobie pozwolić na duże straty, czy Sardynii. Tutaj jest ciężki front i duże straty, szczególnie straty morali, mogą tą położyć ofensywę, bo wtedy oni mogą uzyskać przebicie. Dobra, teraz moje jednostki są na razie zajęte. Są na razie po ataku, są wyczerpane i muszą poczekać chyba jeden dzień, kiedy będą mogły znowu zaatakować. <clears throat> Ci tutaj atakują Novigrad. I tutaj akurat wygrywamy, tak powiedzmy, teoretycznie. Ledwo, ledwo. Air raid. No to wysyłam 30 dywizji lotniczych bombowców i kasów. Oni zabijają 85 osób i tracą 4 bombowce. No to jest słabe, słabe. Zaraz muszę, któreś z nich muszę wysłać w inną część frontu. O, znowu walka powietrzna. 34 to ta sama walka powietrzna, tylko w kolejnej prowincji. No, oni mają straty ładne. 40, 44 bombowce, oni stracili, ja 7, 8 łącznie. Bo przeleciały też moje myśliwce. Jak idzie walka? No, w miarę dobrze. No, jest 69 do 10 może być. O! Teraz to, co się dzieje teraz od jakiegoś czasu, Ameryka próbuje wszystkie kraje Ameryki Północnej, Południowej i Środkowej Przekonać do wojny ze mną. I właśnie Kuba dołączyła. Kolejne kraje dołączają, one są śmieszne, bo te kraje po Ameryki Południowej, może z wyjątkiem Brazylii i Środkowej, mają po kilka dywizji typ 1918 roku, mają statki jeszcze żaglowe i robią inwazje morskie na Morzu Śródziemnym, a potem ich rozwalam całkowicie i zostaje im zero statków, zero dywizji i tak dalej, więc coś tam zawsze zrobią. A przyłączyli do wszystkich wojen, bo ogólnie alianci mają trzy wojny, prowadzą tak, alianci prowadzą trzy wojny, czyli jedną wojnę ze mną i z sojusznikami z osi, wojnę z Japonią, no i formalnie mają wojnę z Rosją, której nie prowadzą prawdopodobnie. Nie wiem, jak to, czy to zostało zaprojektowane, zaprogramowane dla AI, żeby nie prowadzić, ale no, być może to jakoś zrobili, żeby to miało sens. No, budowałem kolejny myśliwiec, tych myślowców mam już tak dużo. Attrition report, muszę to wyłączyć. To jest attrition report is taking attrition damage. No, jest zima, jest frozen, mimo że zaatakowałem w kwietniu, tak? No to tak jak widać, pogoda, bo tutaj w tej grze pogoda jest uwzględniona. Pogoda dalej, Rosja jest zamarznięta w dużej części. Europa już całkowicie odmarzła, ale jeszcze wschodnia Polska, Ukraina, no i cała Rosja jest zamarznięta. Gdzieniegdzie są śnieżyce, to jeszcze gorzej, warunki śnieżyce są i deszcze, i śnieżyce to jeszcze gorsze warunki. No właśnie zbudowałem myśliwiec, tego nie ma, nigdzie go nie dołączę teraz. Nawet nie wiem, czy mam gdzie dołączyć. Moje wszystkie dywizje są już ósemki, czyli maksymalne. 8, 8. Tu jest Flieger 6 na przykład, mogę tutaj dołączyć. Jest Nowogrodek under attack, Ismail under attack. Zaraz, zaraz. Muszę teraz dołożyć im. A, nie mogę dołożyć, no to muszę ich. No jest to upierdliwe, jak nie są na moim terenie, to wtedy nie mogę wtedy tam ich deployować, czyli rozstawić, można by powiedzieć. Muszę potem go włożyć gdziekolwiek i przenieść go, żeby poleciał tam. No trochę upierdliwe.
Ale ogólnie powoli kończę budowę, w ogóle <laughs> powoli kończę budowę moich lotniskowców. Jeszcze kilka <laughs> miesięcy, niestety więcej niż kilka miesięcy, albo dłuższe kilka miesięcy. Kończę zaraz budowę już w czerwcu mojego ciężkiego no krążownika, no powiedzmy, że ciężkiego krążownika. Tak, Heavy Cruiser Deutschland Class, więc to też znana klasa. No i buduję ogromne ilości myśliwców, które też zaraz kończę. Jeszcze kilka na każdej linii produkcyjnej. Tu już ostatni i wtedy zwolnią mi się punkciki, będę mógł budować inne rzeczy w końcu, bo tak to głównie buduję te myśliwce, zaniedbuję bombowce, zaniedbuję piechotę zmotoryzowaną, wszystko zaniedbuję, zaniedbuję sprzęt, na przykład można produkować tutaj brygady dołączane do dywizji, na przykład brygadę artylerii, brygadę samochodów opancerzonych, brygady tutaj centrum zarządzania takiego tego haku bitewnego, budowy szybkich dywizji zmotoryzowanych, budowę czołgów lekkich jako dołączane brygady do piechoty. Więc jest trochę, jest co budować. No, oprócz tego jeszcze wyposażenie statków, tak? Capital Fire, czyli sterowanie ogniem do statków głównych, do statków flagowych, jak ja to nazywam. Kierowanie ogniem do statków zwykłych, które zwiększa atak zarówno morski, jak i atak lądowy. Potem radary do statków głównych i jeszcze wzmocniony, jak to się nazywa? No, takie pancerze zewnętrzne, które można dołożyć do statku jako dokładki i dzięki temu zwiększają jego odporność oczywiście na różnego typu ataki. A co ja tutaj mam? Muszę poblokować. I te paski są takie trochę upierdliwe, można powiedzieć brzydko. 51. No tutaj trzeba podbić, no 48. Consumer goods trzeba odpowiednią ilość robić. Zobaczmy te nasze bitwy. Nie no, jest <laughs> szaleństwo, ile tych bitw, no nie da się tego ogarnąć, tyle bitw. Tu jakaś bitwa nad z tym Sluckiem całym. I teraz walczę z ich bombowcami, z taktycznymi. Moje myśliwce na ich bombowce 8 na 8 i wyniki są no niezłe. 700 ludzi stracili prawie 1000 osób. 70 myśliwców, a o, to źle liczone, bo tutaj w tej bitwie są tylko bombowce, ale być może były wcześniej, tylko odleciały. Chociaż nie mogły odlecieć. W każdym razie pokazuje, że oni stracili 70 myśliwców i 110 bombowców. Znaczy 700 osób, ja straciłem 66, więc tutaj ładnie bitwa, ale gorzej po powietrzu bitwy są ładne. Trochę miałem strat nad Morzem Czarnym, miałem trochę strat w moich bombowcach morskich, ale tutaj już, gdzie skoncentrowałem większość moich sił, no to tutaj jest już nieźle, jest Konkretnie, o, nawet widzę, że mnie bombardują jacyś Rosjanie. Soviet Union, 3 Air Divisions. A, no to nieźle. Czy prawdopodobnie w Nowogródku bombardują? Bombardowali. A teraz gdzie są te moje dywizje? Bo chciałem je przesunąć, to dużo było w jednym miejscu. Chciałem je przesunąć. Ground Support Belarus. Niech tutaj się przesunie. A tutaj jest ich bombowiec. Właśnie, bo Rosjanie mają dużo więcej też bombowców niż myśliwców. Wow, 1400 osób stracili w bitwie powietrznej. To takie rzeczy nie wiedziałem. 300 samolotów. Ja 60. Nieźle, nieźle. Air Raid na Mińsku. Dobra, to niech oni tutaj wspierają Ground Support Region Ukraine. No, niech wspierają Ukrainę. Bo tam było za dużo skumulowanych samolotów. Tylko tu nie ma przewagi powietrznej. Może nie będą ganiać moich myśliwców. Ale tego mają i mają wszystko unowocześnione. Rosja ma potężny przemysł, 300 prawie, no prawie realnie mają jakieś modyfikatory niezłe, bo mają więcej przemysłu, mimo że mają mniej przemysłu bazowego, czyli tu jest bazowy jest 268, ale mają takie przeliczniki, że łącznie daje im to prawie 400. Ja mam 281, ale moje przeliczniki dają 355, więc mają mocny przemysł, który bym chciał podbić, tak tą część zachodnią bym chciał podbić, na której jest większość przemysłu. Jakoś go nie widać. Można włączyć widok biznesowy. No a tutaj jest przemysł, no ale tak jakby po 1, 2, 3. Nigdzie nie ma jakoś tak więcej przemysłu. Może, a Leningradzie 9, no to tutaj jest więcej. Tak, jakoś tak jest, mają to 12 w Moskwie, no tak, to trzeba podbić Moskwę. Wszędzie to jest jakieś 1, 1, 1, tutaj widać właśnie ilość przemysłu w danej prowincji. 1, 3, no a na Ukrainie będzie tutaj 3, 5, Bachmut, <laughs> bardzo znany wszystkim obecnie Bachmut, Mariupol, Rostow nad Donem, 4, no to trzeba podbić. Ten właśnie tutaj Zaporoże, Chersoń, wszystko bardzo ostatnio często się o tym mówi. Dżankoj 2, Sewastopol 2, no to tutaj jest już dużo mniej przemysłu. Noworosyjsk, no tutaj wszędzie jest to małe ilości. Tak naprawdę trzeba podbić no właśnie Bachmut, ten Krupiańsk, Kupiańsk, Worosigrad, no i najważniejsze rzeczy, tak? Charków też 3, a Kijów 5, no więc trzeba podbić tą część taką do Moskwy, do linii Moskwy, tu jest najwięcej przemysłu. Potem dalej jeszcze jest przemysł, ale już jest jakiś pojedynczy raczej, oprócz Kazania, no, a jeszcze, a Perm, Kazań, no mają trochę, ale to już jest dużo mniej.
To na razie tyle, bo sam nie ogarniam tych bitw. Tyle tych bitw tutaj jest. Też nie ma takiego wygodnego sposobu, żeby to śledzić. To wszystko jest w bocznym panelu po lewej stronie. I no, trzeba zrozumieć, która bitwa jest gdzie. Powinno być takie, no w nowoczesnych grach są takie chmurki, ty wiadomo, że w tym miejscu, no tak jak Heart of Iron 4, masz chmurkę, klikasz i wiesz, jaka bitwa w którym miejscu. Tutaj trzeba po nazwach miejscowości znaleźć, gdzie to jest. No więc, ale tyle bitw lądowych to nigdy nie miałem i takich ilości niesamowite rzeczy, niesamowite. Dobra, to na razie tyle, kończę. Cześć.